W dzisiejszym odcinku Koło Fortuny decyduje o naszym dniu pełnym randek. Nagrywam ten odcinek z myślą, że będziemy się świetnie przy nim bawić. Spędzimy dużo fajnego czasu razem, a Koło Fortuny nam tylko urozmaici ten śmieszny dzień. I jako że mój kanał istnieje już prawie rok na tej platformie, a wiadomo, polski YouTube słynie z Koła Fortuny, zdecydowałem się nagrać taki odcinek. Ale jest to vlog i Koło Fortuny nam będzie podpowiadało tylko, co robić, jak robić, gdzie robić i zobaczymy, czy wszystko pójdzie po naszej myśli. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, zachęcam Cię do zostawienia łapki w górę, zostawienia subskrypcji i komentarza, jeżeli ten film Ci się spodoba. Lecimy z pierwszym losowaniem. Nie. W sumie wpadłem na jeszcze jeden pomysł, że wylosujemy, jak jedziemy ubrani. Albo jedziemy na luźno w dresach, to będzie trochę cringe'owe, jak mamy iść do restauracji i może do kina. Zobaczymy, co nam tutaj Koło Fortuny podpowie. Albo jakieś matching outfity. Co ty na to? Wyszłabyś w dresach?
Tak.
<laughs> No dobra, w sumie nie ma tutaj co przeciągać. Jedziemy z kolejnym filmem. Witam Was serdecznie, cześć. Jako że ułożyłem już sobie plan, co będziemy robić i mamy tutaj naprawdę duży wybór, to jako pierwsze na losowanie idzie stylizacja. I zobaczmy, co nam Koło Fortuny podpowie. Podobna do siebie czy luźna? Oczywiście, że podobna do siebie. Jak żeby inaczej, małżeństwo musi wyglądać podobnie na randkach. Więc idziemy się ubierać i lecimy na miasto. Za chwilę do wyboru będziemy mieli Koszalin czy Szczecin. Będziemy jechali albo w jedną, albo w drugą. Jak już jesteśmy, kochanie, w samochodzie, czas wybrać Koszalin czy Szczecin. W sumie ja bym chyba wolał Szczecin. Do Koszalina mamy bliżej, ale do Szczecina w Szczecinie mamy większy wybór. Na pewno jest Starbucks, a to byśmy musieli zahaczyć. W ogóle nie wiem w Koszalinie, czy jakieś kawiarnie są ciekawe. W Kołobrzegu znamy, ale do Koszalina rzadko przyjeżdżamy na kawę czy na obiad i nie wiemy. Zaczynamy, czas wylosować, gdzie jedziemy. Mamy. I co mamy? Nie. <laughs> Zgadnij. Koszalin. <laughs>
No.
Feel me within, I'm gonna win. Ain't gotta question it, 'cause I got you. Ooh, ooh,
Znalazłam dla ciebie.
Jaką?
Oczywiście, bez dwóch zdań, na pewno to zamówisz.
<laughs> A może tą? A może tą?
Nie, zamówisz.
Nie, na pewno tą. Kokosowa musi być. Czy ty widziałaś, jakie deserki dobre tutaj mają?
No ale żaden dla mnie.
No ale dla mnie coś by się znalazło. Może zalosujemy kołem fortuny, żeby nie było, że ja wybieram i ty.
Dobrze.
W sumie ty jesteś za nie, ja jestem za tak, 50 na 50, więc koło fortuny ma pole do popisu. Losujemy.
Complaining, power is on my side.
No to chociaż weź tiramisu, żebym mogła sobie tak łyżeczkę spróbować.
Tiramisu?
No.
Okej, idę.
Had to change my thoughts and my attitude. Clear my mind if I thought I would lose. I was wrong, what is fear? I don't know. Rise above it.
Czy wy też macie tak ciężko na randkę?
Spirit over.
Pisałem nam do wyboru dwa filmy. Z jednego ty się ucieszysz, Listy do M, a drugi Venom. Co wolisz?
No nie.
Wolisz na Venoma?
Nie!
Losujemy.
Jest.
<laughs> Tutaj nie mieliśmy prawa wyboru, czy Helios, czy Multikino. Jesteśmy w galerii, gdzie jest Helios. W tej samej godzinie sprawdziłem na kawie, że są Listy i Venom, ale szczęście to, że trafiło na Listy. Mamy w sumie jeszcze jedno losowanie, bo damy kole fortuny zdecydować, czy jemy popcorn słodki czy słony. Co ty na to? W sumie nie będziemy tutaj nas i was dłużej trzymać.
Okej.
Mamy do wyboru solony popcorn. W sumie dzisiaj wszystkie wybory są idealne.
Yeah, I got you.
Wsiedliśmy do samochodu, bo jest mega zimno, odpalam sobie koło fortuny, <laughs> ale tutaj przed chwilą to chyba na szczęście. Miejmy nadzieję, że trafimy na tą restaurację, do której chcieliśmy iść, do której chcemy iść. Ale mamy dwie ulubione, jest to Wichłacz Grill House i Fuego w Kołobrzegu. Lecimy. Na co wypadnie na tego Benz. Wichłacz!
Jej, bo tam jest mój grzaniec z białego winka i migdałami.
Właśnie, już jako, że mamy sezon zimowy, to jest coś naprawdę fajnego do picia. Tą restauracją wiąże się taka ciekawa historia, bo tu albo tam za mną 7 lat temu odbyła się pierwsza z naszych randek, pamiętasz?
Druga chyba bodajże.
Jedna z pierwszych, no to chyba była druga. I powiem wam, że tak dawno tu nie byliśmy i mega sentymentalnie tak tutaj usiąść i zjeść. Chyba nawet podobne rzeczy wtedy jedliśmy. Ja na pewno jadłem burgera, bo ja zawsze w tych knajpach jem burgera. A ty mogłaś jeść rzeczywiście steka. Ty miałaś jeszcze tu 18?
Dla rodziny, tak?
A, i jeszcze kiedyś rodzicom tutaj kupiliśmy na rocznicę jakiś voucher, co im przystroili tak ładnie stolik na biało. <laughs> Ja oczywiście się wygadałem, że jedyny stolik będzie biały w restauracji, a to była <laughs> niespodzianka dla rodziców. Jest fajnie, naprawdę fajny, fajny dzień dzisiaj.
Your plan is intricate, weaved together perfectly. It unfolds And I need you each moment.
Dawało mi spokoju to, gdzie siedzieliśmy i w sumie znalazłem. To było 20 lutego 2018 roku i siedzieliśmy jednak na tym miejscu za nami. Ale fajnie, fajne wspomnienia to przywołuje.
It all along.
Ostatnio robiliśmy te zakupy w Home and You na ten stolik, to dostaliśmy te 7 bonów na 1050 zł, więc idziemy do Home and You. Mam jedno zadanie przygotowane do wylosowania kołem fortuny,
I need him each moment.
więc jesteśmy w Home and You, szukamy. Zaraz mam tutaj zadanie na kole fortuny jedno, więc albo zakupy na ślepo, albo po jednej małej rzeczy musimy sobie sprezentować sobie do domu. Fajnie, nie? <laughs> Tak to jest w dorosłym życiu już. Znajdę tylko sobie tą kategorię. Mamy do wyboru albo zakupy na ślepo, czyli nie patrzymy i bierzemy coś na ślepo, albo po małym prezencie dla siebie, w sumie do domu, ale dla siebie, więc kręcimy. Tin, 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 tin. Co wyszło? Prezent dla siebie. Udało się?
Och, tak chciałam.
Piona. Tak chciałaś? To idziemy. Kapcie? Nie, kapcie nie. O, albo grzałka. Zawsze jak Madzie boli brzuch, to ona sobie chce grzać. Myślałem, że to będzie łatwiejsze. Serio. Albo dobra, wiem. Weźmiemy jej szlafrok czarny, taki. Może świąteczny, czerwony. Dobra, mam szlafrok. Zobaczymy jej reakcję. Szlafroczek czerwony na święta. Premium Line, zobacz. Jest napis Premium Line.
Kubek.
Idealnie.
Redeemed. And by this hope we have been saved.
To już jest chyba czwarty. Poprzednie trzy, które zamawialiśmy, okazały się uszkodzone. A szklankę zamówiliśmy dlatego, że brakowało nam grosza do kolejnej stówki, żeby dostać kolejny bon na 150 zł. Tylko szklaneczka na
Przecież to nie jest szklanka, tylko pojemnik na szczoteczkę.
A co to?
On ze wszystkiego robi szklankę. Dalibyście mu wazon, dla niego to by była duża szklanka.
Biorę się za rozpakowywanie tego stolika. Mam nadzieję, że nie będzie uszkodzony, więc biorę się za odpakowywanie i w końcu zmienimy już ten nasz brązowy stolik. Chcieliśmy bardzo biały. Przepraszam, że tak chyba chuję nożem, ale zostawcie łapkę w górę.
When all creation groans, I will sing
Jaki kolor miał być?
Nie! Tył jest ten, nie straszny.
No nie, nie gadaj, że kolejna sytuacja ze stolikiem.
Nie, Mateusz. Nie, nie. Nie, Mateusz, coś nie tak jest. Wysłali może zły blat, nie wiem. Nie, to są jaja jakieś. To jest jakiś fatum, to nie wiem.
Ja już nie wiem, o co chodzi z tymi stolikami. Zamówiliśmy taki stolik. Beżowy, ładny, modernistyczny stolik.
Jedno i
Przyszedł taki. Powiedzcie mi, co jest z nami nie tak, że zamawiamy coś takiego, przychodzi coś takiego. I to nie jest byle jakiej strony, nie z byle jakiego sklepu. Home and You. My myśleliśmy, że to w ogóle jest jakaś, nie wiem, okleina dodatkowo do zabezpieczenia. A to jest kolor tego stolika. To już jest czwarty, chyba musimy sobie dać spokój. Wiesz.
to jest jakiś fatum, Nie wiem. Nie możemy chyba wymienić tego stolika, co mamy.
No już napisałem z reklamacją i zobaczymy, co się zadzieje. Może dostaliśmy, nie wiem, kurde, kolejny nieoklejony stolik. To już by było totalne nieporozumienie, jakby kolejny stolik, 2 z 4 przyszły bez okleiny tej ostatniej warstwy.
Steadily changing, it's making me better. I'm turning a new thing, it's making me stronger, yeah, yeah. Christ is in my life, oh yeah, I'm good, yeah. Christ is in my life, oh yeah, I'm good, yeah. Ooh, wow, I can understand, you're a perfect man. Got the whole world in your hands.
Myślę, że będziemy kończyć tego vloga. Udało nam się zakręcić kołami fortuny wiele razy. Na uspokojenie nerwów po tym stoliku już kolejnym herbatka taka jesienna na rozgrzanie, żeby nas żadne choróbska nie łapały. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie subskrypcję. Może sobie damy spokój z tym stolikiem. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!
No longer what I used to be better, better. It's making me better. I'm turning a new thing. It's making me stronger, yeah, yeah. Christ is in my life, oh yeah, I'm good, yeah. Christ is in my life, oh yeah, I'm good, yeah.